Z Ewangelii według świętego Łukasza na trzecią niedzielę zwykłą, rok C. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas. Tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie Jezus powrócił w mocy ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Dzisiejsza perykopa składa się z dwóch fragmentów. Prologu do Ewangelii Świętego Łukasza i kilkunastu wersetów z czwartego rozdziału opisujących powrót Jezusa w rodzinne strony do Galilei i Nazaretu. Jest to powrót po chrzcie w Jordanie i po 40 dniach postu na pustyni judzkiej. Prolog jest skierowany do osoby, którą ewangelista nazywa dostojnym Teofilem.
Najprawdopodobniej pełnił on jakiś wysoki urząd w administracji rzymskiej. Jednak, ponieważ imię Teofil oznacza dosłownie miły Bogu, dlatego możliwy jest również sens przenośny tej dedykacji. Ewangelia jest skierowana do umiłowanych przez Boga. Słowa, które Łukasz kieruje do Teofila, możesz czytać jak list pisany osobiście do ciebie. Celem tego listu jest przekonać cię o całkowitej pewności twojej wiary. Wszystkie słowa tej Ewangelii mają moc ducha. Wszystkie spełniają się także dziś. Kluczem do wejścia w głąb tekstu są słowa Jezusa. Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Szczególnie chodzi o słowa z księgi proroka Izajasza, które Jezus odczytał w szabat w synagodze po powrocie do swojego rodzinnego miasta. Sposób odczytania tego tekstu i komentarz Jezusa wywołają najpierw podziw, a następnie wielkie oburzenie wśród słuchaczy. Opis dramatycznego finału całego wydarzenia, wyrzucenie Jezusa z synagogi, a nawet chęć strącenia go z pobliskiego wzgórza, zostanie odczytany w następną niedzielę. Teraz zgłębimy słowa, które doprowadziły do tych dramatycznych wydarzeń. Po tym zajściu Jezus ostatecznie opuścił swoje rodzinne miasto. Co właściwie wydarzyło się tego konkretnego dnia w synagodze w Nazarecie? Najpierw widzimy Jezusa wśród swoich krewnych i znajomych, z którymi udawał się w szabat do synagogi. W czasach Jezusa, a więc w pierwszym wieku naszej ery, nabożeństwo miało przypuszczalnie następujący przebieg. Najpierw śpiewano psalmy, potem recytowano 18 błogosławieństw. Następnie czytano fragmenty Tory i proroków wyznaczone na dany tydzień. Potem słuchano kazania na temat przeczytanych fragmentów. I na końcu udzielane było kapłańskie błogosławieństwo. Łukasz zatrzymuje naszą uwagę na momencie nabożeństwa, w którym Jezus powstał, aby czytać, i podano mu zwój proroka Izajasza. Nie wiemy, czy Jezus sam chciał czytać, czy wyznaczył go przełożony synagogi. Nie wiadomo też, czy odczytał wskazany fragment, czy też sam wyszukał to miejsce. Jezus odczytał precyzyjnie wybrane wersety mesjańskie.
Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie. Sobotniemu nabożeństwu od samego początku towarzyszy napięcie. Zebrani w synagodze czekali na jakieś nadzwyczajne wydarzenie w związku z przybyciem Jezusa. Z jednej strony znali Go jako kogoś zwyczajnego, kto był ich sąsiadem. Z drugiej strony słyszeli o Nim rzeczy niezwykłe. Z dalszego kontekstu wnioskujemy, że musiało być także coś niezwykłego w sposobie, w jaki czytał Izajasza. Łukasz podkreślił, że oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. On nie tylko czytał proroka, on mówił jak prorok. A przecież przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. Wszyscy znali go jako cieślę syna Józefa. Mieli wyrobione zdanie o nim i ukształtowany w sobie jego obraz. A jaki wizerunek Jezusa ukształtował się we mnie na przestrzeni historii mojego życia? Spojrzę na swoją codzienność w świetle słowa. Najpierw na najbliższe wydarzenia, w domu, w rodzinie. Potem na to, o czym słyszę w mediach. Czy dostrzegam tam działanie Boga dzisiaj? Żyjemy w świecie, który wydaje się być przeniknięty mentalnością daleką od ewangelicznej. Nawet jeśli nie zaprzecza się wprost istnieniu świata duchowego, panuje przekonanie, że możemy bez konsekwencji lekceważyć rzeczywistość duchową. Owszem, wartości duchowe mogą być nawet doceniane, jak ceniono Jezusa w całej Galilei. Jednak globalizacja sprawiła, że żyjemy jakby w małej wiosce, a nasza mentalność przypomina mieszkańców małego Nazaretu. Owszem, przychodzimy na nabożeństwa, ale czy nie bardziej skupiamy się na swoich problemach, na pracy i zarabianiu pieniędzy, których wciąż nam brakuje? Jezus czytał słowa aktualne także dziś dla mnie. Duch Pański posłał mnie.
Jezus przychodzi do wszystkiego, co mnie w życiu uciska, co jest moim największym ciężarem w relacji ze sobą, z innymi. On przychodzi uwolnić mnie od tych ciężarów, które sprawiają, że pozostaję ciągle zgarbiony. Chce zdjąć je ze mnie. Zobaczę wszystkie te miejsca, gdzie po cichu wykonuję moje zajęcia, niezauważone przez innych. Może nikt nawet nie ma pojęcia o moich wysiłkach i staraniach. Powiem mu o mojej codzienności, rozważając fragment Ewangelii według świętego Łukasza z rozdziału 1 i 4. Powierzę się na nowo Jego łasce. Ucieszę się, że On właśnie dziś ogłasza rok łaski od Pana.